Panie pośle, zacytuję pańskie słowa. Panie ministrze Ziobro, jest pan bardzo potrzebny Polsce, bo już czas zamiatać. To właśnie już ten czas. Bardzo się ucieszyłem, widząc dzisiaj pana ministra. To pana słowa, które wywołały szok w głowie pańskiego kolegi Pawła Kukiza.
Nie, nie, no Paweł jest artystą w oczywisty sposób.
I on się pyta, czy pan się wybiera już do Prawa i Sprawiedliwości?
Nie, ja państwu powiem, o co chodziło w tym. Chodzi o to, że wydaje mi się, że jak kota nie ma, to myszy harcują, a Kostucha w tym przypadku zapomniała o swoim narzędziu i ja się bardzo z tego powodu ucieszyłem.
Czyli to była radość z wyzdrowienia człowieka.
Ale to niesamowita, bo tak naprawdę wszyscy mówili naokoło mnie, że Ziobro Zbyszka już nie będzie, a on się nagle pojawia i to z jaką energią. Więc ja jak normalny człowiek się zachowałem. I powiadam państwu, Zbigniew Ziobro stanie przed tą komisją zapewne i wtedy komisja będzie musiała wykazać, że Pegasus jest czymś wyjątkowym.
Czyli pana zdaniem będzie też odebranie immunitetu panu posłowi Ziobro i zostanie doprowadzony na komisję tak jak pan profesor Pogonowski.
Myślę, że sam pójdzie pewnie.
No nie, nie pójdzie. Powiedział, że nigdy nie przyjdzie do tej komisji, bo jego zdaniem ona jest nielegalna.
Trybunał Konstytucyjny orzekł, że ona jest nielegalna, a pan minister Ziobro tylko to powiela, więc myślę sobie, że tutaj marszałek Hołownia powinien rozwiązać tą komisję, skoro nielegalna, i powołać ją jeszcze raz. Ja przypomnę, że powodem takiej decyzji był brak dwóch posłów.
No dobrze, ale w tych słowach jest jeszcze taki tekst, bo już czas pozamiatać. Czyli w jakimś sensie nie jest to tylko odniesienie się do zdrowia pana ministra, tylko do jego roli jako polityka. I pytanie jest następujące. Czy pan jako kolega Pawła Kukiza i członek tego samego koła uważa, że Zbigniew Ziobro działał dobrze w takich sprawach jak sędziowie pokoju albo wnioski referendalne Pawła Kukiza?
Ten wpis absolutnie tego nie dotyczy. Natomiast
No wszyscy już mówią, że pan się wybiera do PiS-u.
w oczywisty sposób pamiętam to, że sędziowie pokoju by dziś byli, gdyby nie Zbigniew Ziobro. Dziś już członkowie Solidarnej Polski, dzisiaj Prawa i Sprawiedliwości mówią, że błąd zrobili, bo dziś ci sędziowie by się przydali. I to są rzeczy jakby merytoryczne, ale ja mówię o emocji ludzkiej, czystej, zwykłej emocji. Tutaj nie ma mowy o żadnej przyjaźni, o żadnej współpracy, o niczym. Po prostu, wie pan, ja jestem zdania, panie redaktorze, że jak ktoś bałagan zrobił, to niech posprząta.
Czyli to nie była żadna kalkulacja polityczna.
Więc panie ministrze Ziobro, miotła i sprzątaj pan. No.
A, to trochę zmienia postać rzeczy.
No to...
Znaczy ma posprzątać po sobie?
Jeżeli narozrabiał, a to mu się wykazuje, że jest bałagan, bo on narobił bałaganu, to niech on to teraz posprząta.
A może to jest oferta wobec Karola Nawrockiego, która brzmi: drogi panie Karolu, drogi PiSie, jak się dogadamy, to mogę nie startować.
Kto tak powiedział?
No nie wiem, tak myślę.
Ja myślałem, że znowu jakiś cytat.
Może czytam w pańskich myślach.
Nie, nie, no skąd? Nie, no proszę państwa, no to są wymarzone, to jest taki wymarzony egzamin polityczny. Każdy z nas, to jest taka matura polityczna. Państwo będą oceniali podczas wyborów po prostu polityków. I stawiłem się odważnie do tego egzaminu.
No dobrze, jak pan ocenia swoje szanse w wyborach?
No oczywiście to nie jest Collegium Humanum. <laughs> Tutaj jest prawdziwy egzamin.
Ani humanum, ani tumanum, mam nadzieję.
Ja bardzo dziękuję Państwu w ogóle za pełne sale na spotkaniach ze mną. Oczywiście nie ma żadnej propagandy, rzadko jestem w telewizjach.
Więcej ludzi przychodzi niż na Nawrockiego i Trzaskowskiego?
Na Nawrockiego pewnie nie, natomiast na Trzaskowskiego za 100% więcej przychodzi ludzi. I tutaj jakby jestem pełen uznania.
Czy więcej niż u pana, niż u Trzaskowskiego?
To są zupełnie inne spotkania, dlatego że ja nie idę tam po to, żeby mówić, tylko po to, żeby słuchać.
Ale to ludzie mówią, a pan nic nie mówi?
Idę... <laughs> Spotkania trwają 3 godziny. W oczywisty sposób to bardzo jest kosztowne, bo ja nie wygłaszam tutaj takich speechy, tylko po prostu normalnie mówię do ludzi, a ludzie mówią do mnie. No i takim osiągnięciem moim jest też to, że nie mówią do mnie panie pośle, tylko panie Marku, po tylu latach. Więc mam nadzieję, że państwo wiecie, że ja jestem normalnym człowiekiem, który nie będzie, panie redaktorze, tutaj stroił się w piórka, których nie posiadam. To jest tak, że ja nie będę nikogo udawał. Ja jestem panem Markiem Jakubiakiem i, proszę państwa, startuję na prezydenta, ponieważ mnie naród o to poprosił.
Poprosił pana i pan się łaskawie zgodził.
Tak. Niełaskawie. To jest mój obowiązek.
<laughs> Z przyjemnością.
8 lat temu to ja byłem wdzięczny narodowi za to, że mogłem pełnić w 8. kadencji rolę posła, w 10. również. Natomiast, proszę państwa, ponieważ ja jestem politykiem, to moim obowiązkiem jest brać takie ciężary na swoje plecy.
A w czym pan jest lepszy od Nawrockiego, od Trzaskowskiego, Mentzena i Hołowni?
Przede wszystkim, proszę państwa, ja mam większe doświadczenie od nich. A ja się w pełni, ale to w pełni jestem przekonany, no nie tylko, bo i doświadczenia zawodowe, i efektywność pracy, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jest pan starszy, najstarszy z nich.
No i powiem tylko tyle, że Polsce dzisiaj jest potrzebny taki prawdziwy ojciec narodu, a nie następny wódz, bo tych wodzów troszkę za dużo już mamy.
Ale wie pan, z czym się kojarzy ojciec narodu? Z jakimś dyktatorem, z jakimś Kim Il-senem. Panu się nie kojarzy?
Mówi pan?
Ojciec narodu. Pan chce być ojcem Polaków.
To jest oczywiście przenośnia, proszę brać na taką poprawkę, na takie litery, poetyckie podejście do tematu, ale ja uważam, że po prostu nasza ojczyzna potrzebuje dzisiaj spokoju i wyważenia, a mam wrażenie, że co niektórzy kandydaci tego nam nie dadzą.
Wszystkich. Z całym szacunkiem, panie pośle, ale jest pan reprezentantem małej grupki posłów. To naprawdę w stosunku do pana Nawrockiego i pana Trzaskowskiego, z całym szacunkiem wygląda pan jak mróweczka przy słoniach. I pan chce pokonać te słonie?
Tak pan mówi. Tak pan mówi.
No tak mówię.
<laughs> Proszę państwa, wczoraj byłem w Gliwicach, pozdrawiam Gliwice.
I spotkał pan mrówki czy słonie?
I tak, z mrówkami rozmawiałem.
Z mrówkami.
I powiedziałem im tak, że mówi się o tym, że za mną nie stoi żadna partia polityczna, w związku z tym nie mogę zostać prezydentem. I powiedziałem im wprost, moją partią polityczną jesteście wy, Polacy. Dostałem naprawdę wielkie brawa.
No bardzo ładnie brzmi, bardzo fajny greps wyborczy.
Wielkie brawa. Więc moja partia jest największa. Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska nawet nie wie, jak wielka partia za mną stoi. Cieszę się bardzo.
To dlaczego pańska partia nie wygrała wyborów ostatnich w 2023?
Tutaj jest Marek Jakubiak. Ja dostałem drugi wynik z 8. miejsca w Warszawie. Warszawa nie jest zbyt przychylna prawej stronie sceny politycznej. A wynik był ekstremalnie dobry, więc myślę sobie, że mogą być niespodzianki.
A może być taka sytuacja, że pan się wycofa z wyborów na rzecz Karola Nawrockiego? No bo nie jest tajemnicą, że najbliżej panu do PiSu niż do Platformy.
Nie. Nie, to jest oczywiste. Natomiast nie.
Uzbiera pan te 100 tysięcy podpisów?
Jestem spokojny o to.
Pracuje pan już nad tym?
Jeszcze nie.
No bo jeszcze nie ogłosili wyborów.
<laughs> Tak.
No dobrze, czyli nie ma mowy o tym, żeby pan się wycofał.
Nie ma mowy o tym.
Pojawił się taka hipoteza pani poseł Zajączkowska z Europarlamentu, że pański start jest wymierzony w Konfederację. To prawda?
A to jest właśnie to, o czym mówię. Ta moja partia największa w Polsce, ona, tak powiedziałem, mruży oczy i mruczy trochę. I wszyscy się tego boją, bo tak naprawdę nikt nie wie, jaki ja wynik dostanę. I dlatego też Prawo i Sprawiedliwość już akcję zaczęło, głosujmy na Prawo i Sprawiedliwość, bo w pierwszej turze wygramy. To samo było w ostatnich wyborach. Wtedy uległem, dziś już nie ulegnę temu takiemu zjawiskowemu twierdzeniu, że w pierwszej turze wygramy. Nie wygramy w pierwszej turze. W drugiej turze być może. I ja mogę jedno obiecać, wyprzedzając pańskie pytanie. Zobaczymy, <laughs> jakie było. W drugiej turze, proszę państwa, moi zwolennicy i ja z całą pewnością oddamy głosy na stronę prawą, czyli na kandydata prawicowego, bez względu na to, kim on będzie.
No to ktoś może teraz powiedzieć, po co ja mam głosować na Jakubiaka? Od razu zagłosuję na Nawrockiego.
Ale ja powiedziałem, że Nawrocki będzie w drugiej turze?
A kto będzie w drugiej turze?
Ale ja mogę być, Mentzen może być tu.
No ale sam na siebie pan odda głos.
Nie, panie redaktorze, proszę państwa, oczywiście, że oddam na siebie głos.
Chce być pan czarnym koniem?
Łaska pańska na pstrym koniu jeździ, a jesteśmy w bardzo nietypowej sytuacji, więc myślę sobie, że przed nami naprawdę duże niespodzianki.
Ale czy są jakieś podstawy, żeby myśleć, że pan powtórzy wynik Pawła Kukiza z 2015 roku? On, pamiętam, dostał 20%.
Ja myślę, że lepszy wynik będę miał.
No ale na jakiej podstawie? Czy ma pan jakieś symptomy? Jakąś czuje pan falę w narodzie?
Czuję to, proszę państwa, ale to jest ta moja siła, która wynika właśnie z narodu, z tych spotkań. Raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu jeżdżę do miejscowości Bartoszyce, pozdrawiam, gdzie nie spodziewałby się pan, że tylu ludzi W sobotę albo w niedzielę porzuca swoje obowiązki, przychodzi na spotkanie z panem Markiem Jakubiakiem.
To co im pan mówi? Co im pan obiecuje? Jakie będzie hasło pańskiej kampanii?
Niczego nie obiecuję. Niczego nie obiecuję. Ja obiecuję jedno, że jak ja będę prezydentem Rzeczypospolitej, proszę państwa, zrównoważymy całą Polskę. Naprawdę zrównoważymy.
Co to znaczy zrównoważymy?
No, przede wszystkim musimy doprowadzić do wcześniejszych wyborów.
Czyli koniec z obecnym rządem.
Tak jest.
Czyli pan rozwali ten układ.
Tak jest.
A w jaki sposób?
Mam na to pomysł.
No, prezydent nie może rozwiązać Sejmu.
Mam nadzieję, że zaprosi mnie pan gdzieś bliżej maja, powiedzmy.
A to jeszcze pan nie wpadł na ten pomysł?
Nie, nie, ja już go mam.
<laughs> Myśli pan, że już...
Ja jestem poukładanym człowiekiem,
A, nie no. Ale jaką ja mam pewność, że ma pan jakiś pomysł?
ja jestem, panie redaktorze, człowiekiem, który naprawdę ma dużą wyobraźnię, naprawdę. I jest pomysłowy, więc myślę sobie, że ten mój pomysł, proszę państwa, którego dzisiaj nie wygłoszę, sparaliżuje trochę część polityki.
Czyli czuję się jak w filmie Alfreda Hitchcocka.
A, <laughs> dun, dun, dun.
Napięcie rośnie, suspens dopiero będzie w maju. <laughs> Dobrze, komisarz Reynders, który pouczał Polskę o praworządności, sam ma problemy z prawem. Jest podejrzany o pranie brudnych pieniędzy. Sądzi pan, że to będzie problem dla tych polskich polityków, którzy robili sobie z nim zdjęcie?
Myślę, że to jest problem dla Unii Europejskiej, dlatego że się okazuje, że Unia Europejska mierzy etykę walizkami pieniędzy i to jest nie pierwszy przypadek korupcji badanej. Giną SMS-y pani Urszuli von der Leyen. Nie jest badana pod kątem właśnie COVID-u i szczepionek w dziwny sposób kupionych i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że my mamy z gniazdem żmij do czynienia, tylko my jeszcze o tym nie wiemy.
Gniazdo żmij? Unia Europejska to gniazdo żmij?
Tak, tam ktoś otworzy drzwiczki, to wszystko się wyleje. I mam wrażenie, że Unia Europejska w tym takim zapatrzeniu w siebie, nie wybieraniu ludzi do komisji, jako komisarzy z wyboru publicznego, ten cały establishment, który się w Unii Europejskiej już okopał, myślę, że wystarczy szafę otworzyć.
A Polska powinna być w Unii, czy powinna z niej wyjść?
Mam z tym problem, to prawda. Dzisiaj mówiłem o tym z trybuny, bowiem po stronie przychodów w ustawie budżetowej jest napisane, że z Unii, proszę Państwa, dochody są w wysokości 4 miliardów złotych. Jedynie. Wychodzi na to, że reszta jest tylko pożyczką. To pytam się, a 30, prawie 6 miliardów składek, które my wpłacamy do Unii, to jest ok? To też jest pożyczka dla Unii?
Ale jest pan już pewien, ma pan takie wyliczenia, że nie jesteśmy składnikiem, nie wychodzimy na plus?
Nie, no to w tabelkach jest. Nie, no oczywiście możemy mówić, że jest KPO, że to, że tamto, że są specjalne fundusze i tak dalej, ale to są pożyczki. My je będziemy musieli oddać. Więc myślę sobie, że my nie robimy dobrego interesu, tym bardziej, że jak ja patrzę na to, co się dzieje w Unii Europejskiej, to ja z tym towarzystwem nie chciałbym mieć naprawdę nic wspólnego.
No to poproszę o konkretną odpowiedź na moje pytanie. Czy powinniśmy wyjść z Unii?
Ja powinienem odpowiedzieć na to pytanie, powinienem i odpowiem oczywiście, że ja chcę Unii, <laughs> chcę Unii moich marzeń, takiej, do której wstępowaliśmy.
Ale nie teraz, tylko w maju. Ja też chcę Unii moich marzeń, ale pytam pana o zupełnie coś innego.
Ale nie takiej, że...
Czy Polska powinna wyjść z tej Unii, jaka jest dzisiaj?
Nie, Polska powinna budować Unię. Powinna odbudować wraz z Amerykanami nasze Trójmorze i powinniśmy zacząć coś w Unii Europejskiej znaczyć. I tutaj rola prezydenta jest znacząca.
Dzisiaj doszło do dramatu na komisariacie w Krakowie. 23-letni Kanadyjczyk wyrwał broń policjantowi, popełnił samobójstwo, wcześniej zadźgał nożem swoją partnerkę. Wcześniej na Pradze mieliśmy dramat, policjant zastrzelił policjanta. Pana zdaniem to są takie losowe tragedie, wypadki przy pracy, czy problem instytucjonalny już mamy z polską policją?
Zastanawiam się, jak to jest możliwe, że bandzior, który w emocjach zapewne, w jakimś afekcie zabił własną żonę, nie miał skutych rąk z tyłu, bo tak się skuwa, ale z przodu.
Miał skutę, no i co? I nie powinno tak być.
No przecież niebezpiecznych ludzi skuwa się z tyłu. Pytam się, jak to było możliwe? A po drugie, jak policjant mógł z kabury sobie dać wyciągnąć broń? Jak to jest możliwe?
Ten policjant miał 10-letni staż, więc nie był młokosem.
Ale to mógł być przypadek. Ja myślę sobie tak, że są takie przypadki, że radiowozy mają wypadki drogowe na przykład, nie? A są od porządku na drogach i tak dalej. No to są przypadki. Natomiast jeżeli chodzi o Pragę tutaj, no to przepraszam, tutaj ja mam trochę bardziej brutalne zdanie, bowiem z 1,5 metra w klatkę piersiową oddać koledze dwa strzały to nie jest normalne.
Nie wiedział, że to jest kolega.
Jak nie wiedział?
W cywilu był.
Wszyscy krzyczeli, że to jest policjant.
Pana zdaniem miałby pan pomysł, jak uzupełnić wakaty w policji? Co zrobić, żeby ludzie chcieli pracować w policji?
Jest problem, jest problem. O tym mówi Lewica również, że policja, nie stać policjanta na wynajęcie mieszkania. Oczywiście pomijam fakt, że mają pieniądze na wynajem mieszkań, tak jak poseł ma, taki policjant ma. Natomiast myślę, że należałoby pomyśleć o tym, że mieszkanie służbowe powinno być na czas spełnienia służby.
Panie pośle, na koniec zaczęliśmy od prezydentury, kończymy prezydenturą. Czy raport, który dzisiaj poseł Rutnicki usiłował wręczyć panu prezesowi Kaczyńskiemu, może zaszkodzić Karolowi Nawrockiemu?
Wiecie Państwo, no, to jest tak, że no, wszyscy żyjemy, nie wszystko musi się podobać z naszego życia, ważne kim dziś jesteśmy. Natomiast posłowi Rutnickiemu też bym mógł powiedzieć, że prawdopodobnie również miał do czynienia z grupami przestępczymi, bo świadczy o tym jego fryzura, łysa głowa. Więc to są tego rodzaju pomówienia. Ja myślę sobie, że gdzieś po prostu musimy skończyć z takimi głupotami, no bo to są głupoty zwykłe.
Ale rozumiem, że pan żartuje w przypadku posła Rutnickiego.
Nie, no tak, no to pokazuje po prostu to wariactwo, no. Że ktoś z kimś siedzi, robi zdjęcie i już jest afera, bo ktoś ma z kimś zdjęcie. Boże, przecież ja sobie zdjęcia robię w setkach na tych spotkaniach.
I na tych spotkaniach mogą być przestępcy też, tak?
I są różni ludzie, no różni ludzie są. Ja nie wiem, kto jest na tych spotkaniach. I takie zdjęcie mi się wyciągnie za 10 lat i proszę bardzo.
Wie pan, jaka jest recepta na to? Nie robić sobie zdjęć.
No tak, ale ja nawet jest taka sytuacja, że ja nie mogę czegoś takiego komentować, bo zaraz pan redaktor powie, że popieram Nawrockiego, nie?
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.